Cześć, siemano widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czery Gamer, a to jest strona CSGO Skins, także widzowie, nowości, nowości, wybaczcie mi, jeżeli będę kaleczył, bo sam, że tak powiem, badam grunt. Podoba mi się ta stronka i chciałbym coś na niej sobie dzisiaj popykać. Widzowie, jak widzicie, mamy tutaj event Most Wanted, który trwa 10 dni i 4 godziny i 30 minut jeszcze, w momencie, kiedy to nagrywam. Możemy sobie pykać bitewki, exchanger tutaj standardowy mamy, o widzicie, mam na przykład skinka, cyk, pyk i wymieniam sobie, dajmy na to, na skinka o tej samej wartości, przetwarzanko, teraz robię tak, cyk, pyk, wchodzę tutaj i mamy nową ofertę wymiany, widzowie, także naprawdę spoko to wszystko działa. Ja odrzucę, bo nie chcę w tym momencie tych skinów, wypłacę później jakieś skiny, aby móc wam coś rozdać, widzowie, także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, wbijajcie na Discorda. Na sam początek chciałem jeszcze przypomnieć o kodzie promocyjnym, który wpisujecie tutaj, wpisujecie sobie CZG, aktywujecie, no ja nie mogę swojego własnego kodu aktywować, dostajecie 10%, aż 10% bonusu z tym kodem, widzowie, oraz darmowe 2 zł 10 groszy bonusu. Także myślę, że naprawdę spoko, możecie sobie wtedy otworzyć na przykład skrzyneczkę. Zobaczmy, możemy bitewkę zrobić za taką kwotę 2,10. O, dodajemy sobie taką skrzyneczkę, pyk, dodajemy, no i bang, tworzymy sobie 1 na 1 standardową bitwę. Poczekamy, aż ktoś do nas dołączy i zobaczymy, co się teraz wydarzy. Uwaga. No i już z darmowych 2,10 udało nam się wygrać skiny za 3,49, widzowie, także naprawdę myślę, że spoko. Naprawdę myślę, że spoko. A my przejdźmy sobie do openingu skrzynek eventowych. Popatrzymy sobie, co eventóweczki nam tutaj pokażą. Otwieramy sobie drugą i sobie tak po jednej otworzymy, a później może przyspamujemy, zobaczymy. Kurde. O, co to za skin? To dobre, to dobre. To całkiem spoko. Ze skrzynki za 10,50 wypadł skin za 15,58. W międzyczasie, jak otwieramy sobie te skrzynki eventowe, wpada na nasze konto waluta eventowa, którą oczywiście możecie na przykład wpłacić tutaj. Ja wam, widzowie, pokażę, jak to się robi. Dajmy na to, zdepozytujemy 800. A, minimum 1000 chyba można, tak? Wydaje mi się, że chyba minimum 1000, ale dobra, do tego zaraz dojdziemy, to wam za chwilę pokażę. Możemy sobie ustrzelić skina. Wchodzicie tutaj, ustrzeliwujecie skina i macie takiego P90 Sunspray za 13 groszy. Pyk, proszę bardzo. Kurde, postaramy się zdobyć trochę więcej. Jeszcze wam pokażę tutaj King of the Hill.
Taki evencik jest, widzowie. O, AWP Kraków. <laughs> AWP Kraków. No naprawdę, widzowie, zajebiście. Ja go sprzedam, bo nie na taki skin polujemy. Ale zarobiliśmy chyba nieco punktów. Tak, mamy teraz 341. Jak będziemy mieli 1000 tych punktów, to pokażę wam, jak zdepozytować, abyście się mogli piąć w górę w King of the Hill. To jest event taki, gdzie macie leaderboard jakby i im więcej tych punktów eventowych tam wpłacicie, tym po prostu pniecie się wyżej i macie lepszego skina w nagrodę. W ogóle tutaj mamy takie opcje jak Jester Mode, czyli jak to wciśniemy, mamy równą szansę na wszystkie te skiny. Tylko wiadomo, cena skrzynki wtedy się zmienia. Jak to anulujemy, no to wraca z powrotem do 84, tylko że no skiny już nie mają takiej samej szansy. Boost mode, zwiększona szansa na zdobycie lepszych przedmiotów. O, takiego buścika dostaliśmy. 39x. 39 razy się zwiększyła szansa na tego skina. A to? Co to jest? Lightning, przyspiesz animację. Aha, to jest szybsza animacja. My nie lubimy szybkiej animacji, znaczy ja przynajmniej nie lubię. Ja lubię animację, która jest wolniejsza, ale sobie spróbujemy teraz na tym boost modzie zagrać i pykniemy sobie jedną skrzyneczkę w ten sposób i co nam wypadnie? Mecha Industries. Mecha Industries. Skin za 26,92. No nie bardzo, nie bardzo. Jeszcze to nie jest to, o co walczymy, widzowie. Z tym na razie nie będę otwierał, no bo to jednak wymaga troszkę większej kwoty. A chciałbym sobie jeszcze te skrzynki pootwierać. Ile mamy punktów? 927. Ja sobie otworzę skrzynkę Totally Not a Case. Totally Not a Case, okej. <laughs> Fajna nazwa, ale otworzymy sobie ją bez żadnego boosta. Otworzymy sobie jedną, widzowie, i lecimy. Co nam tutaj wyleci? Co nam wypadnie? Glock! Nie, dobra, to będzie jednak Apip's Curse. 116, 116. No niestety nie zwróciło się. Nie tym razem. Otworzę jeszcze jedną bez boosta. Tutaj mamy już 1506 waluty eventowej, widzowie. Otworzymy raz jeszcze i zobaczymy, co wyleci tym razem. 57 Fairy Tale. No i zobaczcie, widzowie, co dla was przygotowałem. Tutaj macie AK-47 Frontside Misty, czyli ten mglisty front. Do rozdania jest dla was. Wystarczy, że z moim kodem, musicie to zrobić tylko z moim kodem CZG, bo tylko z tym kodem to działa. W minimalny depozyt 8,40 i możecie zgarnąć sobie takiego zajebistego kałaszka. Także myślę, że naprawdę warto. Wyświetli wam się taki prezent po doładowaniu. No i mam nadzieję, że kogoś z was to miło zaskoczy. Także naprawdę warto. No i oczywiście zaznaczając przy tym, że strona jest dla osób pełnoletnich. A my lecimy dalej. Przejdę jeszcze raz do początku, widzowie, żeby wam pokazać Król Wzgórza, czyli King of the Hill. Wchodzicie tutaj i macie, dajmy na to 2300, tak jak ja. Minimalnie można zdeponować 1000, ja zdeponuję minimalnie, dajecie deposit. No i jestem na miejscu 4797, no i otrzymuję tutaj takiego skina. I wiadomo, im wyżej się pniecie, tym nagrody są lepsze. Jak widzę, tutaj miejsce pierwsze ma AWP Desert Hydra. Ha, zajebiście. Dobra, otworzę sobie ostatnią skrzynkę, tą Gateway Case, bo ona fajnie dosyć oddała. Pyk.
O, lubię tego teka, lubię tego teka. Decimator. Zawsze chciałem mieć takiego teka. W ogóle nie mam skina do teka, widzowie. Nie mam w ogóle skina do teka. Chyba będę musiał tego skina sobie ogarnąć. 75,60. Dobra, nic, to ja sobie tego skina wypłacę. Wydaje mi się, że to będzie super opcja. Odbieramy. O, widzicie, jak szybko oferta wymiany przyszła? Cyk, proszę bardzo. Odpowiedz. Pyk. Tutaj mamy skinka. Akceptujemy. No i skin jest u nas na koncie. Widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę, subskrypcję, komentujcie, lajkujcie. No i do następnego. Trzymajcie się, cześć.